Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Tomasz Słodki, w studiu witam Ksawerego Zdanowicza, który prowadzi salon Style Fryzjerzy z Bemowa w Warszawie. Dzień dobry, bardzo mi miło.
Dzień dobry, dzień dobry.
Kłaniam się. Dzisiaj, proszę Państwa, troszkę o salonie. Ksawery ma 32 lata, a ten salon?
Niecały rok.
Niecały rok.
Tak.
Ale to w ogóle jak doszło do tego, że zająłeś się barberingiem?
Wiesz co, ja jestem generalnie fryzjerem damskim. Barbering jest gdzieś tam przy okazji. No, fryzjerem jestem od 15 lat, więc skończyłem tak jak się należy szkołę, technikum czteroletnie, zdawałem egzaminy państwowe, więc ta moja droga do tego, aby być no, fryzjerem była długa. No i przez 15 lat pracowałem zawsze u kogoś. Później w okresie pandemii no, był jednak kryzys i szukałem jakiegoś przetrwania dokładnie i
Przetrwania. Mhm. Wszyscy mieliśmy ten okres takiego, wiesz, poszukiwania, jak tu przetrwać, nie? Gdzie zarobić pieniądze.
dokładnie i szukałem stałego takiego zarobku, więc poszedłem do pracy jako przedstawiciel handlowy. No oczywiście się nie sprawdziłem w tym zawodzie. Natomiast zostałem edukatorem w marce fryzjerskiej i edukowałem fryzjerów w Polsce właśnie z pielęgnacji, z trychologii, czyli z dziedziny, która jest moim konikiem. I stwierdziłem po kilku latach szkolenia, że fajnie byłoby jednak też otworzyć miejsce wyjątkowe, bo widziałem, jaki mam dar słuchania ludzi, ich potrzeb. No i stąd narodził się pomysł na Style fryzjerzy z Bemowa.
No i całkiem nieźle zaczęliście funkcjonować, ale tak, z jednej strony to jest salon premium, a z drugiej strony reklamujecie się jako salon bez barier. Czy jedno nie kłóci się z drugim?
Dobrze, że o to pytasz, bo to uderza w sedno naszej filozofii. W dzisiejszych czasach premium, znaczy premium do tej pory było kojarzone z czymś ekskluzywnym, z czymś nie do końca dostępnym dla każdego.
Drogim na pewno.
Drogim, tak, więc no, było tutaj, kojarzy się to z wykluczeniem. Natomiast no, tworząc salon, chcieliśmy od nowa nadać definicję premium. Moim zdaniem premium w XXI wieku to przede wszystkim jest poczucie bezpieczeństwa, poczucie uwagi i to są wartości, które właśnie każdy w naszym salonie otrzyma, przekraczając już próg naszych drzwi.
Czyli salon bez barier.
Salon bez barier, tak.
To bardzo szlachetne i bardzo, bardzo mi się to podoba. Mówicie też o sobie, że każdy jest mile widziany.
Tak, oznacza to, że każda osoba przekraczając próg naszego salonu zostawia za sobą uczucie wstydu, lęku i Mówiąc, że każdy jest mile u nas widziany, dostaje od samego początku 100% naszej uwagi. Więc robiąc konsultację na naszym fotelu, dajemy klientowi tyle przestrzeni, tyle wolnego czasu, aby opowiedział nam swoją historię, abyśmy mogli w pełni poznać jego potrzeby i tak naprawdę co kryje się głębiej za tą potrzebą jego zmiany.
A skąd się to u ciebie w życiu wzięło, żeby być takim bardzo wysoko empatycznym, serdecznym, biznes to biznes jednak?
Wiesz co, ja już urodziłem się jako osoba bardzo wrażliwa i empatyczna na świat, na ludzi. I wiedziałem, że ludzie zawsze przyjdą po prawdę. Salon fryzjerzy z Bemowa powstał też na wartościach i dzięki wartościom, o które ja musiałem jako dziecko walczyć, których nie dostałem, czyli uwagę, zainteresowanie, poczucie bezpieczeństwa. I dlatego tak ogromną uwagę przykuwam do tego, aby każdy klient właśnie u nas dostał to, czego ja w życiu nie dostałem. I na tych wartościach też się tutaj na co dzień opieramy.
Opowiesz mi swoją historię?
<sighs> Moja matka była alkoholiczką, więc jako małe dziecko byłem już od pierwszych tak naprawdę miesięcy, od pierwszych dni odsunięty, więc ta nić między dzieckiem a matką została zerwana. Zawsze musiałem udowadniać, i pokazywać, że tu jestem, prosić się o uwagę. Byłem wychowywany przez moich dziadków, którzy dawali mi tyle miłości, ile potrafili, ale wychowywali mnie jednak twardą ręką, metodą raczej podcinania skrzydeł niż głaskania po głowie, bo myśleli, że tak po prostu jest łatwiej i że to jest skuteczne. Natomiast moja wrażliwość jednak potrzebowała i moje małe dziecko, którym wtedy byłem, potrzebowało jednak tego głaskania, tego przytulenia, którego nie dostałem. I musiałem udowadniać, że jednak jestem warty, że potrafię, że ja tutaj jestem na każdym kroku, wiesz, pokazywałem swoją po prostu obecność, wiesz. Byłem dzieckiem, które recytowało, śpiewało, osiągało wysokie gdzieś tam osiągnięcia na szczeblach powiatowych, no ale nigdy nie otrzymało tego dobrego słowa od najbliższych, tylko od osób z zewnątrz.
No i tak to trwało aż do dorosłego życia. Przyjeżdżając do Warszawy też myślałem, że dostanę wszystko podane na tacy, a rzeczywistość okazała się zupełnie brutalna, bo okazało się, że tutaj też jest wyścig szczurów i trzeba jednak piąć się, wiesz, po szczeblu do góry. I zawsze kierowałem się swoim wewnętrznym poczuciem, że i poczuciem i stwierdzeniem, że miłość jest silniejsza niż jakikolwiek jad. I ona zawsze zwycięży. I zawsze trzeba być sobą, autentycznym, nie wstydzić się swojej przeszłości, nie wstydzić się swojego pochodzenia i swoich korzeni, bo nie mamy wpływu na to, w jakiej rodzinie się urodzimy, ale mamy wpływ na to, jaką sobie ją stworzymy, niekoniecznie biologiczną. To jest ogromna umiejętność otaczania się ludźmi, ogromna umiejętność słuchania ich potrzeb i budując Style Fryzjerzy z Bemowa, pragnąłem i pragnę każdego dnia zauważać ludzi, każdą jednostkę, bo sam wiem, jak jest to być niezauważonym każdego dnia.
Wydaje mi się, że ta twoja wysoka empatyczność wynika też z tego, że w Warszawie, jak już się pojawiłeś, to nie było łatwo. Wpadłeś też w ogromne kłopoty, w złe towarzystwo, prawda?
Tak, niestety sytuacje i w pewnym momencie człowiek nagle doświadcza sytuacji, gdzie przychodzą demony z przeszłości. Są to demony, które one się tam taiły, taiły i nagle w najmniej oczekiwanym momencie one się pojawiają i przypominają o swojej obecności. No i co taka osoba robi? No zaczyna uciekać i szukać jakiegoś złagodzenia tego bólu, stara się uciekać od tych emocji. Natomiast no, była to zgubna ucieczka, bo zabrała mi wiele lat z mojego życia, wyciągnęła. Zabrała mi wiele pasji, wiele relacji, wiele możliwości, szans.
To były narkotyki, alkohol?
To były narkotyki. Zaczęło się od lekkich używek, a kończyło się coraz mocniejszych. I szczerze mówiąc, myślałem, że już z tego nie wyjdę. Wiedziałem że wewnątrz, jak bardzo jestem wartościową osobą, jak bardzo kocham siebie, jak bardzo kocham świat i ludzi, ale nie byłem w stanie sobie z tym poradzić. Każdy dzień o trzeźwość to była niesamowita walka. Prosiłem o pomoc z każdej strony. Nie zawsze ją otrzymałem, co było dla mnie dodatkowym, wiesz, uderzeniem w policzek. I chyba wtedy zrozumiałem, że jeżeli ja nie zawalczę o siebie, to nikt nie zawalczy o mnie. I tworząc salon, stworzyłem też bezpieczną taką przystań dla siebie, bo wiem, że to jest takie moje dziecko, które muszę właśnie poświęcić też uwagę i aby ono rosło na wartościach, aby było zdrowe, aby było zauważone, dlatego każdego dnia bardzo dbam o to miejsce i chcę, aby ono było wyjątkowe.
I twoja historia też jest bardzo dobrym przykładem tego, że jeśli człowiek chce, to może. Nie tylko myślę o tym, że tworzy takie wspaniałe miejsce, ale też może wyjść z kłopotów. Tobie się to udało, a dzisiaj też wspierasz innych w tym, żeby radzili sobie w wychodzeniu właśnie z trudnych momentów, choćby z narkotyków, prawda?
Dokładnie. Dużo też działam lokalnie na Bemowie, więc podejmuję współpracę chociażby z domami seniora, bo to też jest jednak grupa osób, która czuje się wykluczona. Z domami samotnych matek, bo to też jest grupa kobiet, która bardzo często z nie swojej winy trafia i znajduje się w bardzo trudnej sytuacji, więc robiąc biznes również niosę dużo dobra, bo nic tak nie cieszy jak uśmiech drugiego człowieka i możliwość pomocy.
Co jest dla ciebie najważniejsze w życiu?
Miłość, zdrowie i akceptacja. Akceptacja siebie takim, jakim się jest. I świadomość. Świadomość siebie, swoich potrzeb i każdego dnia, mając klientów na swoim fotelu, staram się z nimi tak rozmawiać, aby odkrywali siebie, odkrywali swoje potrzeby, to, co mówi ich wewnętrzne dziecko. I mam takie szczęście do przyciągania ludzi, bardzo często ludzi, którzy się przebudzają. Co mam na myśli? Trafia do mnie, podam ci teraz przykład, kobieta około 60 roku życia i jest u mnie pierwszy raz, ja rozmawiam z nią i nagle ona do mnie mówi, że potrzebowała takiego miejsca, potrzebowała usłyszeć to, że można, że trzeba właśnie słuchać siebie, no i otwiera mi się. I wtedy to jest niesamowite właśnie, że można też samą rozmową otworzyć też ludziom oczy albo pokazać im to, czego oni do tej pory nie widzieli w sobie, a czuli, albo nie byli pewni, albo głośno o tym nie mówili, bo bali się oceniania. U nas tego oceniania nie ma. Dlatego Fryzjerzy z Bemowa to jest miejsce bezpieczne, miejsce bez barier, które nie wyklucza, a wręcz przeciwnie, pomaga dostrzec to, czego dana osoba nie widzi.
To na najpiękniejsze fryzury na świecie zapraszamy na warszawskie Bemowo.
Zapraszamy.
Powiedz, jak można cię znaleźć?
Oczywiście zapraszam na media społecznościowe Style Fryzjerzy z Bemowa, na Instagramie, na Facebooku. Prężnie działamy.
Ksawery Zdanowicz, bardzo dziękuję. Prowadzi salon Style Fryzjerzy z Bemowa w Warszawie.
Dziękuję.
Dzięki za tą szczerą i piękną rozmowę.
Dziękuję.
Ja nazywam się Tomasz Słodki, realizacja Camilo Castro. Bardzo Państwu dziękujemy. Do usłyszenia.